Minęło 8 długich lat, piekielnie ciężkich lat. Kiedy ktoś mówi, że nie wierzy w piekło, powinno zamknąć jego w Alcatraz i przywrócić wiarę w zło. W ludziach wyłoniono wszystko, co najgorsze i najplugawsze. Rządzą tu tylko instynkt przetrwania i żądze. Zero litości i człowieczeństwa. Nadzieja zamknięta szczelnie w czterech ścianach próbuje stawić czoła demonom ludzkich słabości i granic wytrzymałości. Było tak blisko, jednak to wciąż za mało. Trzeba przygotować się na więcej. Nadchodzi nowy czas. Bardzo trudny czas. Czas na życie gangstera.